Dzień dobry, witam Was serdecznie w tym krótkim unboxingu dzisiaj zrobimy. Jest okres już poświąteczny, przedsylwestrowy. Dojechał najnowszy MacBook Pro z M trzy w bardzo ciekawej konfiguracji, więc będziemy mieli okazję go przetestować. Więc tak, od razu podpowiem. Jest w środku M trzy Max. Niestety komputer był już rozpakowany przez kogoś innego, więc nie jest prawidłowo złożony, także unboxing nie będzie taki pełny, pełny. Szkoda. Ale nic na to nie poradzę. Więc tak, oczywiście jest komputer, jest kabel ładujący, jest czarny. To jest jeden z tych nowych. Można w, i są różne kolory dostępne, zależnie od tego, jaki bierzecie komputer, taki będzie kabel. Ja kabla nie będę tutaj wyciągał. Pamiętajcie też, że możecie ładować kablem U S B C oraz oczywiście ja mam swój, więc nie będę drugiego wyciągał. Ach, proszę. I mamy zasilacz. Jako że jest to model najmocniejszy MacBooka, to mamy sto czterdziestowatowy zasilacz na wyposażeniu. Tutaj mamy końcówki, które możemy sobie wymieniać, jeśli jedziemy do innego kraju na przykład. Jest to oczywiście model szesnastocalowy, czarny. I zwróćcie uwagę tutaj na różnicę kolorów. Tak naprawdę jest to bardzo ciemnoszary. To, to jest czarny, to jest prawdziwie czarny. Tutaj odkąd Apple wprowadził nowy design MacBooków w postaci tych czarnych klawiatur, z, czyli, czyli z Apple Silicon, ta, ta, ta nowa generacja MacBooków Pro, która jest od M jeden, to mamy czarną klawiaturę właśnie i wanienka, w której klawiatura się mieści, też jest czarna. Niestety sam, sam aluminium tutaj wokół to nie jest tak czarne jak, jak ta wanienka i nie jest tak czarne jak tutaj ten pasek na dole ekranu. No nic. Touch I D jest bardzo fajne. Cieszy mnie, że Touch I D jest w Macach, natomiast nie rozumiem, dlaczego nadal nie mamy Face I D. No, w Windows Hello jest od dawna, sprawuje się świetnie, korzystam z niego codziennie. Dużo lepsze od tego. Podobnie jak Face I D w telefonie. Dobra, na, na stronie iMagazine znajdziecie artykuł pod tytułem przy MacBooku Pro czternaście cali znajdziecie pierwsza konfiguracja czystego macOS Ventura.
To jest artykuł, w którym pokazuję, jak ja konfiguruję swój komputer. Pierwszy raz, jak ka- każdy nowy komputer, co ustawiam, jak zmieniam, to są moje preferencje. Ja tak lubię korzystać z systemu. Każdy będzie mógł sobie dostosować to do siebie. Natomiast jak macie jakąś potrzebę dla podejrzenia, co ja robię, dla inspiracji, jakie rzeczy można zmieniać, dlaczego ja pewne rzeczy zmieniam, to zapraszam do artykułu. Jest dosyć długi, bardzo długi wręcz, ale dosłownie lecę krok po kroku i wszystko opisuję. Teraz tak. Więcej informacji krok po kroku będę benchmarki robił też tego komputera. Zapraszam na i magazine kropka p l, tam będą wszystkie wpisy, wszystkie informacje na ten temat. Pojawiały się z czasem w najbliższych dniach, także zapraszam do nich. I pozostaje mi życzyć szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia. See you.